Hej, cześć, dzień dobry, witajcie. Ja jestem Uzyw, jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i przychodzę do was z filmem, który miał być nagrany już <laughs> dwa tygodnie temu. Mm, trochę mi się obsunęło. Nie będę do końca, e, przytaczał dlaczego, ale te wydarzenia, które przesunęły ten film, tym bardziej mi uświadomiły, że jednak to, co wam powiem za chwilę, to jest ten lepszy plan, który <laughs> wolę zrealizować niż to, co, e, to, co mi przeszkodziło w nagraniu tego wideo. Więc, em, tak. Dwa lata temu, e, zacząłem, dokładnie dwa lata temu, oglądać One Piece i, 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 i sobie obejrzałem i jestem na bieżąco i dzisiaj też sobie oglądałem i to nie ma totalnie związku z tym, co zaraz chcę powiedzieć, nie wiem, po co to mówię, ale rok temu, y, jakby na, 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 na przyszły rok, w sensie ten, który właśnie dopiero co minął, nie miałem żadnego ciężkiego postanowienia, e, nie robiłem sobie żadnego challenge'u i tak dalej, e, więc był on taki dosyć, e, wbrew pozorom obfity w różne wydarzenia w moim życiu. Mm, I był fajny. Mam nadzieję, że wasz też. E, dwa tysiące dwudziesty piąty był udany. Mój, e, generalnie co do zasady był spoko. Ale d-, brakowało mi jakiegoś takiego czegoś, jakiegoś planu na nowy rok. Nie robię nigdy jakichś tam ciężkich postanowień, nie, nie zaczynam od dzisiaj chodzić na siłownię, bo zacząłem po prostu losowo w którymś momencie i czasem się przejdę. Nie, z-, nie, nie, nie rzucam papierosów od pierwszego stycznia, bo nie palę i tyle. Nie rzucam niczego innego, ani nie zaczynam, e, niczego innego tylko dlatego, że jest zero jeden zero jeden w kalendarzu. Bo to, no, dla mnie ta psychologia raczej do końca nie działa. Zacząłem oglądać One Piece, to, to był jedyny taki przypadek, kiedy sobie wymyśliłem, że coś zrobię i, i zacząłem to robić właśnie dlatego. Mm, I tyle. Natomiast w tym roku jest plan, który nie do końca jest taki, że teraz zacznę coś ro-, bardzo robić, bo już to robiłem wcześniej, ale nie wszystko, nie całość, nie tak dużo jak, e, planuję teraz, a mianowicie już skończę, e, <laughs> gadać, e, dookoła i wam powiem. Na dwa tysiące dwudziesty szósty rok mam plan, mm, taki cel, taki pomysł, e, whatever, jakkolwiek to określić. W każdym razie chciałbym Żeby mm, udało się zrobić wszystkich bossów w grach od FromSoftu, w sensie no w szeroko pojętych Soulsach e, i w Eldenie i tak dalej, e, no, no, no hity. W sensie nie jako godrun, bo na to jestem za słaby i nigdy nie będę dostatecznie dobry, nie oszukujmy się, godruny są dla nadludzi. Ja mówię o po prostu pojedynczych, wygranych na no-hicie w walkach z bossami oddzielnie. Trochę już tego robiłem, trochę tego na kanale jest, głównie z Eldena, jednak jakby nie patrzeć, albo e, chyba tylko z Eldena jest na kanale, albo bardzo blisko mm, tego, żeby było tylko z Eldena, ale w każdym razie chciałbym zrobić wszystkich. Wszystkich tych najważniejszych, o tym, y, o tym muszę powiedzieć, to znaczy nie będę robił czternastu kamiennych kotów w Eldenie i pie-, pięciu zabójców czarnego noża i co się tam jeszcze często powtarza. No, w każdym razie nie, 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 nie chodzi mi o tych, o te moby z większym paskiem H P w Eldenie, to, to nie, to sobie jakoś powiedzmy, że daruję. E, może niektórych, jeśli będę jakichś robił, będzie mi potrzebny, na przykład jest golem z Blue Dancer Charmem, to jego może tak, bo, bo będę pewnie używał Blue Dancer Charma, ale e, ogólnie jeśli coś nie będzie mi potrzebne, to nie będę tego bił e, jakoś na siłę, więc chodzi o tych najważniejszych bossów, jeżeli rozmawiamy o Eldenie i o generalnie wszystkich, jeżeli chodzi o pozostałe gry. Um. Mhm. W tym Sekiro, tak jakby Sekiro też. Nie widzicie teraz mojej twarzy, ale <clears throat> no, Sekiro też chciałbym doliczyć. Tak, ta, tak myślę. Taki jest pomysł, więc <clears throat> taki jest plan. Będziemy go realizować na Twitchu głównie, tak myślę. Znaczy, na Twitchu mogę na pewno realizować Souls i Eldena mm, i Sekiro. Demon Souls, Bloodborne też się zaliczają, ale to jest na konsoli, więc jeżeli nie ogarnę sobie odpowiedniego sprzętu,
Nie, Avermedia! Ty kurwo! Pierdolona! Nie! Nie! Avermedia! Suko!
to będzie ciężko to zrealizować, żebyście widzieli to na żywo. Wtedy możliwe, że z tego będą tylko nagrania, bo oczywiście wszystko wleci na YouTube'a, zapraszam serdecznie do subskrybowania teraz. To jest ten moment, można. Na Twitchu też, jak ktoś akurat chciałby zobaczyć, to zapraszam.
No. Taki jest pomysł, taki jest plan. To bym chciał zrobić. Czy to zrobię, to zobaczymy, czy dam radę. Bo no muszę dać radę najpierw, żeby zostało to zrobione, ale myślę, że jest to całkiem wykonalne. Także to tyle. Więcej nie mam do powiedzenia. Jakby to, to na tym się kończy, bo no tak, taki jest plan. To tyle. Więc życzę wam udanego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ja wracam sobie na, na właściwe tory. Takie mam wrażenie. Teraz będzie fajnie, będą gierki, będzie anime, ale no to już nie będę oglądać z wami. I tyle. Mm, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla was w nowym roku. Oby wasze plany się spełniły, a jeżeli będziecie chcieli do mnie dołączyć i mi kibicować e, gdzieś tam w tej przygodzie z tym challenge'em, to e, zapraszam. Będzie mi miło. Wsiadamy razem do tego pociągu, a jak nawet nie, to i tak on gdzieś tam dojedzie. To tyle. Na razie. Dzięki za wysłuchanie mojego głosu przez te siedem minut. Na razie. Ile razy się już pożegnałem? Kurwa. <laughs>